Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażemy Państwu, jak wyglądają w Krakowie przygotowania do świąt. Bez choinki nie ma świąt. No właśnie, ale co z tą choinką?
Halo? Policja? Proszę pana, mówi Hymel Jadwiga. Lipinki Łużyckie, Łączna 40, Łączna zaraz tutaj koło poczty objazd. Zgłaszam. Wybuch. Ktoś nam podpalił choinkę. Nie wiem kto. No nie wiem kto, ale ktoś podpalił.
Okej, może nie mamy choinki, ale Mikołaj z pewnością został wybrany. No nie zostanie pan świętym Mikołajem, no.
Ela?
Nie, niestety.
Dlaczego?
Ja byłem na tak, niech oni panu wytłumaczą.
Bo jestem rudy?
Nie wiedzieliśmy, ale my nie wiedzieliśmy.
Widzicie, że jesteście podli. Podli. Tylko dlatego, że...
Jest! Jest! 4 razy! 4 razy!
Rudy się nie dostał! Rudy się nie dostał.
Przekazuję głos naszej reporterce, która powie, jakie obawy towarzyszą nam przy nadchodzących świętach.
Dzień dobry. Prowadzimy właśnie ankietę dotyczącą obaw świątecznych. Czy nie boi się pani niespodziewanego gościa przy wigilijnym stole?
Ja się tam nie boję.
Nie boi się pani? Ale pani taka drobna jest. Co, umie pani sztuki walki?
Coś nie coś potrafię.
Co?
Coś nie coś potrafię.
Ale co, sztuki walki nie. O kurde! Matko jedyna! Ćwiczy pani?
Coś nie coś potrafię. Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Oddaję głos do studia.
Doszły do nas informacje o problemach technicznych z saniami Mikołaja. Zatem rodzi się pytanie, kto dostarczy prezenty? Jakie są prawdopodobne przyczyny owych problemów technicznych?
No to przyczyną najprawdopodobniej są renifery, które były złe albo, no tak jak mówiłem we wcześniejszym wejściu, renifery, które były złe, albo w saniach podwozie, które podwozie też było złe.
Pomówmy o świątecznych tradycjach. Bezsprzecznie świąteczny karp jest jedną z nich.
No i miałam tego karpia w tej wannie i to cały czas tak tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło, tak... I tak bez przerwy mówię, Boże, ani spać, ani jeść, ani się położyć, co tu zrobić?
W krakowskim AST również trwają przygotowania do świątecznego spektaklu.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa. No zobacz, co narobiliście!
No ale ja tego nie zrobiłem.
Kto scenografem jest?
No ale ja mówiłem, że ja tego nie chcę.
Kto wannę postawił?
No podchorąży, nie?
A kto mu pozwolił wannę dotykać? Scenografem jesteś ty i żaden inny.
Andrzeju.
Andrzeju! Andrzeju, nie denerwuj się.
No jak mam się nie denerwować?
No wyklepiemy przecież, nie?
Wiecie co, święta to nie karp, nie choinka, nie prezenty, nie Mikołaj. Podzielmy się tym, co mamy w sercach. Podzielmy się opłatkiem.
Tu mamy tak. Opłatek. 500 gram. O ja pierdzielę. Kawał opłatka.
Zakończmy nasz materiał muzycznym akcentem.
Gramy na pianinie kolendę.
Kolendę?
No, takie trudne. Ale czarnych nie dotykasz. Graj. Matko jedyna, matko jedyna!
Co, Małgosiu?
Nie, no idziesz do domu.
Nie, ja nie wiem.
Naprawdę, nie, no to siwy dym.
Nie, to nie ma sensu, Małgosiu.
Ale co ty to teraz zrobiłaś?
Ja nie wiem, Małgosiu. Ja idę do domu.
No dobra, po prostu pokażcie, co macie, no.
Zdrowia, szczęścia, pierogów, wesołych świąt.
Wszystkim szkołom teatralnym, a w szczególności
Akademii Sztuk Teatralnych we Wrocławiu,
Akademii Sztuk Teatralnych w Bytomiu,
Akademii Teatralnej w Warszawie,
Akademii Teatralnej w Białymstoku,
Łódzkiej Szkole Filmowej.
Życzymy przede wszystkim
odpoczynku.